Witam, z tej strony Sowix. Dzisiaj jest ze mną Andre. Andre, przywitaj się.
Witam.
Chcielibyśmy wam przedstawić serwer, którym właśnie Andre jest właścicielem. Serwer to serwer jest to serwer Wojny Gildii na Minecraft jeden kropka pięć kropka jeden. Więc co, może opowiedz o nim, o tym serwerze, Andre.
Yy, tak jak wspomniałeś, jest to serwer Gildie.
Tak, Wojny Gildii.
I każdy chyba wie, na czym taki rodzaj serwera yy, polega.
No, to chodź, przelecimy się po spawnie. Tak, tutaj są zasady, tutaj są e, przydatne komendy na gildijne, jak to ktoś napisał. E, tu są różne komendy, tutaj jest... Tutaj co tu jest? Pechol, powiedz co tu jest.
Yy, Pechol?
Eee, Andre, przepraszam. Pechol to drugi administrator.
<laughs>
No, co tu się...
Yy, to jest instrukcja robienia reklam.
Czekaj, pokażę. Spoko, tutaj pokażę tak, że mi się złapało ładnie. Okej. No, czyli za reklamę serwera można dostać V I P a na trzydzieści dni. Tam chyba trzydzieści pięć reklam to jest dwadzieścia pięć reklam to jest V I P na trzydzieści dni. O tak. Dobra, chodź na zewnątrz.
Dokładnie.
Jak się prezentuje spawn na zewnątrz. Jak widać, jest to wielki zamek. Wielgaśny zamek. Poza murami jeszcze jest strefa non-P V P. Nie, musi mi się wyrenderować mapa, bo mi się nie renderuje mapa. No ładuj się, mapo. Dobra.
<clears throat>
Yy, I tak. Co tu jeszcze można dodać? Oj, mi się nie renderuje mapa. No renderuj się.
Niżej musisz ten.
No właśnie wiem, ale coś mi się ścięło, ale dobra. Takie małe nieugodnienie. Nieugodnienie, jak ja to powiedziałem. Dobra, mniejsza o to. Co, co jeszcze możemy powiedzieć? I P będzie na pewno w opisie.
Tutaj pokaż.
No tutaj, o, dobra, już pokazuję.
<laughs>
Opowiedz, co, to, co, co, co tutaj się znajduje. Tak,
Yy, tutaj mamy szubienice i wieszamy na nich yy, osoby, które no.
które zasłużyły, nie zasłużyły na to miejsce. Widać, że tutaj właśnie ty się znajdujesz jako zajebisty właściciel.
<laughs>
E, tutaj też się znajduje... E, a nie widzę ników, poczekaj. Dobra, ale zaraz łączymy. E, Szympek, czyli drugi właściciel, współwłaściciel serwera. I tutaj jakieś spamery. <laughs> E, Co? Nie mył pizdy? What the fuck? Dobra, mniejsza o to.
<laughs>
Mały fail. Ale dobra. <laughs> Co to ma być? Dobra, dobra. To co, wróćmy. Chodź, yy, wzlecimy na zamek i się pożegnamy ładnie. Bo staniemy na fontannie, fontannie, o tutaj, o.
Czekaj, tepam do ciebie.
To się do mnie tepaj. Nie wiem, gdzieś tutaj sobie znajdziemy jakieś miejsce. Takie oświetlone ładnie. O tutaj może. O, ty tepasz się, jesteś obok mnie, spoko. <laughs>
Gdzie? Aha, dobra.
No to chodź tutaj się pożegnamy w tym miejscu. Gdzie jesteś? Chodź tu. No. Stań koło mnie ładnie. Na F pięć. No. To tak. My się żegnamy. <laughs> Pożegnaj się ładnie, Andrzej. Tak. O, obsraj mnie, no najlepiej.
Papa.
<laughs> No, to papa. Do zobaczenia w następnych filmikach. Na razie.
I przede wszystkim na serwerze.
O, właśnie. I przede wszystkim na, na serwerze. Do zobaczenia.